Prawie taki sam Tiguan jak mój, tylko rocznik 12. Taki sam przebieg, czyli 75 tysięcy. I co się zepsuło? Koło dwumasowe się zepsuło. Troszeczkę widzę inne było. Sachs. A to nie wiem, co to jest. Nic nie jest napisane tutaj. WWAG. A na tym co jest napisane? Sachs. Co tu jest napisane? Też WWAG. Jak myślicie? Volkswagen dogadał się z Sachsem, żeby koło dwumasowe wytrzymywało 70 tysięcy i się psuło? Czy po prostu takim wyszło, bo wyszło? Tutaj troszeczkę jest tak jakby inny odlew. Wydaje mi się, że to jest tak jakby starszy typ. A to tak jakby było nowsze troszeczkę. A jedno i drugie jest badziewiem. Niestety. A6 2.7 TDI i wymieniałem żarówkę tutaj. I demontowałem przepływomierz. I to jest częsta przypadłość wymieniaczy, którzy nie umieją wymieniać filtra. To powinien być taki o-ring. O, w tym miejscu bodajże. A tutaj go nie było. Miałem to samo w swojej, pamiętam. Tylko że tam ktoś ten o-ring tutaj założył. A z tego co pamiętam, on tutaj powinien iść w środku. No i tak założony przepływomierz i filtr powoduje to, że turbo zsiewam brudne powietrze. No tutaj na razie nic nie widać jeszcze złego, ale to turbo było wymieniane? Nie jeszcze. Więc uważajcie na to, bo widzicie, wymieniać też trzeba umieć. Pokażę wam, jak według mnie najlepiej wyczyścić takie prowadniczki, czyli ta włóknina, może być też gąbka do mycia naczyń i jak nówka. Kolejna. Coś pięknego jak nowe. To jest Renault Trafic 16 rok. No, taka trochę tutaj rozpierduszka się zrobiła, ponieważ wymontowałem rozrusznik, który znajduje się tutaj. A dlaczego, już wam pokazuję. Dlatego, że zamiennik autostarter, mimo iż wygląda jak nowy, nie działa. Mam Valeo oryginał. I jest tutaj, widzę, jedna różnica. To koło w tym starym jest dużo mniejsze niż w tym nowym, więc ten nowy powinien szybciej kręcić. Co jest oczywiście Bardziej w cudzysłowie pozytywne dla silnika. I tutaj taka ciekawostka. Nie jest to żadna China, tylko assembled and tested in Poland, czyli jakiś składany w Polsce, pewnie z chińskich części. A tutaj już mamy bez żadnych skrótów, tylko made in Poland. Na przykładzie takiego wiciaka z 13 roku pokażę Wam, jak mniej więcej u nas wygląda serwis. Czyli sprawdzamy zawieszenie. Sworzeń uszkodzony. Tutaj delikatnie ta guma popękana, ale to jeszcze jest niezbyt znacząca usterka, ale na przykład tutaj widać, że zawieszenie tutaj dyfra jest uszkodzone. Tutaj brakuje klamry, też trzeba zaznaczyć, przynajmniej ja zaznaczam. I później klient decyduje się na naprawę albo nie. No, raczej się decyduje. Golf 7, 13 rok i stanął tłoczek w zacisku, już go wdusiłem. I tak, zjarało tarczę, zjarało klocki. I co? Łożysko delikatnie też szumi, więc powinno być wszystko razem wymienione. No oczywiście, jakbyście sobie sami naprawiali ten samochód, nie u mechanika, czyli bez gwarancji, to można było założyć same klocki, tarczę oczyścić. Tutaj delikatnie ten tłoczek przesmarowałem, ale niestety jest dziura w tej osłonie i tu wycieka wszystko. Więc też to jeszcze by pochodziło, no ale dla klienta niestety musi to być zrobione raz, a dobrze, bo takie pół naprawy się szybko zemszczą. Ford Ranger 15 rok, wymieniam DPF-a. DPF-a już nie ma, zdemontowany. Tutaj uratowałem, nic tu nie przewiercałem. Delikatny nawias nakrętek i to będzie wszystko działać. Później coś takiego przewiercić to mogą tylko specjaliści z komentarzy, bo tak naprawdę w warsztacie jest problem. Pokażę wam, jaki jest inny jeszcze problem, dużo większy. Mianowicie do nowego DPF-a trzeba przełożyć wszystkie czujniki, czyli 1, 2, 3. Ten się odkręcił, więc jest ok. Ten nie ma szans. Ten tak samo. To jest akurat 17. Tak samo, nie ma szans. Rurki też muszę przełożyć. Odkręcenie nie ma szans. No i teraz trzeba będzie doliczyć prawdopodobnie dwa sensory i te rurki, o ile są dostępne osobno, bo może być tak, że są dostępne tylko z DPF-em.
No więc wymiana troszeczkę będzie kosztowała. Musicie oglądać moje ciekawostki. I jeżeli pytacie się, którą markę wybrać, to ja zawsze wybieram taką markę, do której części są w miarę dostępne i tanie. No Ford taką marką niestety nie jest, więc... Kolejne Mitsubishi ASX 1.8 DID i znowu pęknięty kolektor w tym miejscu, tym samym właściwie. I pokażę wam, jak jest wykonany ten nowy, a jak stary był wykonany. Tutaj jest taka rurka jakby włożona, tutaj nie ma tego. Nie wiem, czy to jest jakaś zmiana konstrukcyjna, czy po prostu niechlujstwo. Ogólnie te kanały są tak przewężone, że jakby kupcio garaż to zobaczył, to by tutaj kilka słów na K i H posłał. No i co? No i będę to montował. No wygląda to słabo moim zdaniem. Tutaj w ogóle w tym miejscu nie jest pospawane, tylko tak jakby złożone i pospawane od tyłu. Mercedes C-klasa i wydmuchana uszczelka kolektora wydechowego. Ale sama uszczelka nie jest przyczyną. A co jest przyczyną? Już wam pokazuję. I jaka jest przyczyna? Mianowicie wykrzywiony kolektor. Tutaj 0,50 wchodzi, a tutaj mi wchodzi 0,33. Więc taki kolektor przydałoby się tutaj wyrównać. Ale niestety nie mam czym, nie mam gdzie i nie wiem, co mam zrobić. Chyba będę stał i płakał. Na podnośniku elektryczna Mazda 21 rok, 15 tysięcy przebiegu, MX-30. Mega uproszczony samochód. Jakie długie amortyzatory ma. Zwykła belka skrętna z tyłu. Belka skrętna, belka wleczona. Różnie nazywają. Podobno też jest dosyć tania. Nic tu nie ma ciekawego. Widzę, że ktoś zakonserwował, więc jakiś ptaszek się zawinął. Widzę, że ktoś zakonserwował, więc może nie będzie rdzewieć. Czy to jest fabryczna konserwacja? Chyba nie. No tutaj widzę coś uderzone. Jakiś kamyk. No 15 tysięcy przebiegu, więc nie ma co tutaj szukać w niej problemów, bo jest wszystko ok. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda pod maską, bo naprawdę jest bardzo dużo miejsca. Brakuje silnika spalinowego.
W sumie ta kabelka ma jakieś tam zalety, bo wymieniamy te dwie tulejki i mamy całe zawieszenie wyremontowane. No wiadomo, że nie prowadzi to się tak jak jakieś wielowahaczowe zawieszenie tylne niezależne. Tutaj jakieś przewody na wierzchu. A, pewnie tak ma być. Pod maską bardzo dużo miejsca. I może delikatnie szokować, bo po pierwsze silnik jest tak jakby przed przednią osią. Tu jest oś. I dodatkowo nie chciało im się nawet go zawiesić na środku, tylko tak zawieszony jest bardziej pod stronę pasażera. Kilogram 200 nowego gazu, więc jak ucieknie, będzie drogo. No tak oto fajnie. No tak ogólnie w środku fajny ten samochodzik jest. Nowoczesny w miarę. No i co wam jeszcze powiem? Nic. Ocencie sami. Wiem, że ona ma jakiś taki trochę mały zasięg, chyba 200 km. Tutaj mam DPF-a z Forda Rangera i wrzuciłem shorta. Jaki był problem z jego montażem. Właściwie to jest z demontażem rurek i sond tutaj. Z sondy jednak udało mi się dwie wykręcić. Tu delikatnie był gwint uszkodzony, ale nagwintowałem, no ale niestety ta ostatnia urwała się tutaj. Tutaj te gwinty też się poniszczyły, dlatego mam rurki nowe. Widzę, że tam jakaś burzliwa dyskusja fordziarzy. Widzę, że to taka ekipa blisko Volvo gdzieś tam chyba razem spoty robią, bo takie głupoty co tam piszą, to głowa mnie rozbolała. Forciarzom ogólnie chodziło, dlaczego odkręcam tutaj te śruby, które się odkręciły, a nie wycinam sondy, bo wycinając sondę mogę ją uszkodzić. Tutaj jest na 17 klucz. Druga sprawa, no te nakrętki tutaj, no to nie da się nic ponacinać niestety. Czyli druga sprawa, a trzecia sprawa jest taka, pomęczę się 2 godziny, klient zapłaci 3000 koron, bo robocza godzina kosztuje 1450 koron u nas. I później okaże się, że sonda nie działa albo ją uszkodziłem, więc lepiej kupić nową za 3, jest nowa i będzie działać. Wydaje mi się, że no jaśniej wytłumaczyć tego nie da. DPF mam zamontowany. Jakiś zamiennik, ale nawet powiem wam, że pasuje nieźle.
No i z tymi sondami wiadomo, że no ratuje się je, ale jeżeli się nie da, to się nie da. Po prostu warsztat musi zarabiać pieniądze, a nie się męczyć z sondą. Ja naprawdę współczuję warsztatom, że mają takich klientów jak ja, niektórych komentujących, bo to jest tragedia. A pokażę wam jeszcze to, że na przykład nie ma tutaj korka spustowego w skrzyni biegów. Więc producent chyba nie przewidział wymiany oleju. Pod tą śrubą jest miarka. Można sobie sprawdzić, ile jest oleju. No i tutaj wszystko ładnie pasuje. Rurki nowe. Zobaczymy, czy da się to wyresetować jakimś testerem, bo poczułem, że diagnostyka jest delikatnie mówiąc oporna w tym samochodzie. I co jeszcze? Chyba nic. Chyba będzie ok. Tutaj wszystko powkręcane na pastę ceramiczną, żeby się gwinty nie zapiekały. Też wam polecam. O, jednak troszeczkę nie pasuje chyba. A może? Nie, pasuje. Żeby każdy zamiennik tak pasował, to życie by było piękniejsze. Mała adnotacja odnośnie rurek. Jeżeli byłyby niedostępne, bym je po prostu tu przyspawał. Też tak można. Też tak robiłem. No ale jeżeli są, to nie będę psuł nowego DPF-a. Bo na przykład w Mercedesie 3.0 diesel R-klasa były niedostępne, więc musiałem je przyspawać. Też to działało, więc po prostu trzeba kombinować i to robię. Co wam jeszcze powiem? Pranie DPF-a. Pranie DPF-a ok, ale tutaj tego nie robią nigdzie.